Przed materiałem mamy pytanie do was. Jaka naklejka z autografem z PGL Major Stockholm najbardziej wam się podoba? Gabe Follower jest jednym z tych źródeł informacji, która myli się w zasadzie jedynie przy jakichkolwiek przeciekach związanych z silnikiem Source 2. Tak poza tym to mieliśmy od niego bardzo wiele wczesnych informacji, które później okazywały się faktem. Zatem nie sposób też zahaczyć o kolejne przecieki, które nam właśnie wcześniej wspomniany Game Follower przygotował. Tym razem istnieje spora możliwość, że deweloperzy CS:GO pracują nad nowym systemem giftingu przedmiotów, taki jaki część z was zna z Doty 2. Linijka Items Gifted była w grze od 2015 roku, jednak od ostatniej aktualizacji ponownie się pojawiła. Same itemy, które z takiego systemu dostaniemy, nie są w żaden sposób możliwe do sprzedania ani handlowania. Jedyne, co możemy z nimi zrobić, to sprezentować je na przykład znajomemu, tak jak właśnie w Docie 2. Zatem same przedmioty dostawalibyśmy o wiele częściej, jednak byłyby one jedynie do naszego własnego użytku, aniżeli do sprzedania na rynku Steam. Oczywiście system dropów, gdzie otrzymujemy skina, którego później możemy sprzedać, nie ulega w tym przypadku żadnej zmianie. O tym, co dalej w tym temacie, będziemy informować na naszym Discordzie, jeżeli już coś. A teraz na chwilę przenosimy się do nieco innego tematu, tym razem związany w dużej mierze z naszą polską sceną. Witryna sport.pl nie tak dawno przeprowadziła wywiad z Wiktorem Tazem Wojtasem, w którym powiedział kilka ciekawych rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliśmy aż tyle. Zaczął on też ponownie temat Mercedesa, którego w ostatnim czasie sprzedał. Jak możemy się dowiedzieć, na początku nie był to mem. Wtedy bardzo to przeżywałem, a do nagrody byłem sceptycznie nastawiony. Zapytałem się chłopaków, czy będzie im to przeszkadzało i czy po prostu chcą pieniądze do podziału. Wszyscy zaprzeczyli, a później okazało się jednak inaczej. Na koniec Wiktor stwierdził, że tak naprawdę nie chodziło o mnie, a o właściciela Virtus Pro. On chciał docenić mnie w jakiś sposób i nie wiem dlaczego. W tej chwili jednak Mercedesa już nie ma, więc polska scena na spokojnie może wychodzić z kryzysu. A teraz już wracamy do ostatnich aktualizacji, jakie miały miejsce w CS:GO. Co oczywiście najważniejsze, 9 listopada otrzymaliśmy update, w którym to nareszcie wrzucono kapsułki z autografami dla czempionów oraz finalistów PGL Major Stockholm. Z naklejek na pewno warto wyróżnić Jame'a, czyli zawodnika Virtus Pro, który na swojej ma napis Jame Time. Ponadto zawodnik brazylijskiego zespołu Furii, Serato, tak jak informowaliśmy już jakiś czas temu, na naklejce ma napis Nerato, czyli tak jak nick jego brata. Dodano również nowego Music Kita, Flashbang Dance. No i doszły też poprawki na Insertion 2 oraz Extraction. Jednak co najważniejsze, Valve naprawiło bug ze smokami. Od tej chwili granaty dymne nie będą już eksponować modelu postaci po wybuchnięciu na mołotowie lub gdy jeden zanika w drugim. Mam nadzieję, że rzeczywiście zostało to już w 100% naprawione i nie będzie mieć miejsca. Dodano też poprawki w działaniu samej gry. Dajcie znać, czy CS:GO chodzi wam płynniej.
Pewnie pamiętacie, jak jakiś czas temu youtuber o nazwie ScriptKid trollował cheaterów i dawał graczom do pobrania wspomagacze, które jednak szkodzą samemu cheaterowi, aniżeli komukolwiek innemu. Wczoraj wrzucił czwartą część, w której ponownie trollował ludzi używających wspomagaczy. Wśród rzeczy, które im zrobił, to m.in. zatkane wejście do okna na mirażu, mimowolne wskakiwanie do Mołotowa, flash ciągle wypada im z ekwipunku, a gdy cheater rzuca jakiegokolwiek granata, to dostaje aimlocka na któregoś z jego teammateów. Przyjemnie się patrzy na coś takiego i fajnie widzieć po prostu, że choć część takich ludzi jest karana choć w taki sposób. Oczywiście link do samego filmu pozostawiamy w opisie, naprawdę warto sobie obejrzeć. A teraz mamy dla was nieco smutną i zaskakującą informację. Witryna weszła oficjalnie kończy swoją działalność. Jak stwierdził Krzysztof Stanowski, sposób konsumowania treści sportowych jest zupełnie inny od klasycznego. E-sport się ogląda, ale mało komu chce się o nim czytać, a prawie nikomu w ambitniejszej formie. Naprawdę szkoda, bo niektóre treści tam publikowane naprawdę dawały radę i były czymś nowym na naszym podwórku. Mimo to rozumiem ich decyzję. A tak jeszcze na koniec tego newsa, to warto podkreślić, że Wisła Kraków wygrała Mistrzostwa Polski i tym samym otrzymali slota do ESL Pro League Conference oraz play-inów IEM Katowice. Trzeba przyznać, że po dołączeniu PHR-a ta formacja wygląda coraz solidniej. Jak możemy się dowiedzieć od osoby odpowiedzialnej za HLTV Strikera, roster lock na finały Blast Premier Fall był najwidoczniej umieszczony gdzieś w środku Majora, przez co część organizacji nie mogła zgłosić swojego nowego składu i będą musieli przyjechać starym. Striker słusznie napisał, że wasze eventy nie staną się lepsze, jeśli będziecie mieli martwe drużyny, które w nich grają. Niszczy to też popularność samego turnieju. W końcu wielu chciałoby zobaczyć, jak poradzą sobie niektóre ich ulubione drużyny bądź gracze w odświeżonej konfiguracji. A pewne z tych zawodów jest jedynie to, że zobaczymy Astralis z Konfigiem i BlameF'em. A tak już pozostając przy tej formacji, to Astralis wciąż nie wie do końca, co zrobić z Bubskim. Jak możemy przeczytać, jeśli chodzi o Bubskiego, to nie jest tajemnicą, że pracujemy razem z nim nad jego przyszłością. Nie zawsze znajdował się w najlepszych sytuacjach, ale jako osoba i profesjonalista zawsze był tam dla drużyny i organizacji i zawsze stawał na wysokości zadania. Biorąc pod uwagę fakt, że jego pozycja w Astralis nie zmieni się w najbliższym czasie, wspólnie zastanawiamy się nad jego opcjami. Witryna HLTV wypisała graczy, którzy obecnie znajdują się bez drużyny, bądź też są na ławce rezerwowych. Co ciekawe, lista dotyczy również trenerów. Jak sami widzimy, można by z tych graczy ułożyć naprawdę kilka teamów, które miałyby szansę na spokojnie wskoczyć do top 15. Wśród zawodników mamy tam oczywiście Micha, który nie jest już dłużej reprezentantem Evil Geniuses. Dajcie znać, jaką jedną drużynę ułożylibyście z tych graczy i trenerów, jakich widzicie teraz na ekranie. Mamy pozytywną informację wprost z Faceit Pro League. Morels w tej chwili zajmuje tam drugie miejsce i naprawdę póki co idzie mu w tej lidze świetnie. Ponadto niewiele niżej znajduje się Krasnal, czyli zawodnik xComago. Jak sami widzimy, najlepsi zawodnicy świata nie są mu straszni i na spokojnie przebił się dalej. A na sam koniec mamy dla was ciekawostkę, która być może będzie dla niektórych użyteczna. Jak wejdziemy we właściwości CS:GO na Steamie, to możemy z tego poziomu odsubskrybować jakąkolwiek mapę z workshopu, co jest o wiele wygodniejsze i co najważniejsze szybsze. Pamiętajcie też, że im mniej takich map mamy zasubskrybowanych, tym przybywa nam kilka klatek na sekundę.
Być może już niedługo do CS:GO ponownie zawita brazylijska formacja, która już raz zawojowała tę scenę. Jak możemy się dowiedzieć, Fallen, Coldzera, Fer oraz FNX są blisko ponownego zjednoczenia. Legija nie jest już dłużej trenerem drużyny Big. Jego miejsce zajął NKJ. Jak możemy się dowiedzieć ze strony Eurogamer, Valve poinformowało, że ich Steam Decki dojdą do graczy dopiero w lutym przyszłego roku. Jednym z powodów, przez które wyszły takie opóźnienia, jest fakt światowego kryzysu na rynku zaawansowanych komponentów. Oczywiście luty jest tylko orientacyjną datą i prawdopodobnie będą jeszcze jakieś opóźnienia. Przez ten kryzys nie tylko Valve ma problemy, ale również producenci konsol, samochodów czy też jakiejkolwiek współczesnej elektroniki.
Давай.
Видел. Бам.
<laughs> Ебать. Там другой с авиком.
Да.
Саня, надо отомстить, он мне ебало дал одну.
Ого.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszych kodach na Hellcase'ie, tym samym wspierasz ten kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz postawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.